i oczyścić lud wybrany sobie na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Gdy ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego Boga do ludzi nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, ale z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Niech On będzie w sercu Twoim, na ustach Twoich, abyś godnie głosił Jego świętą Ewangelię i Pana Ducha Syna i Ducha Świętego.
Jan powiedział, idzie mocniejszy ode mnie. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Alleluja,
Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest on Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Każda droga ma swój początek, który można dokładnie określić i wskazać. Na końcu każdej drogi jest też mniej lub bardziej wyglądany koniec, miejsce, dla którego został podjęty trud przygotowań i samej wędrówki.
Niekiedy jednak okazuje się, że nawet gdy cel jest już widoczny na wyciągnięcie ręki, to droga kończy się zdecydowanie wcześniej. Mojżesz, który wraz z narodem wybranym wyszedł z Egiptu, w czasie drogi stał się przywódcą i sędzią wielkiego narodu. Ustanawiał prawo i, co najważniejsze, pośredniczył między ludem a Bogiem, którego oglądał twarzą w twarz, dzięki czemu przez kolejne wieki uważany był za największego proroka i największy autorytet. On jednak do upragnionego celu nie dotarł. Na ostatniej prostej zobaczył już obiecaną krainę, ale usłyszał też, że do niej nie wejdzie. Jordan stał się miejscem, gdzie jego wędrówka musiała się zakończyć, a przez rzekę lud przeszedł już bez niego. Ten sam Jordan wiele wieków później stał się początkiem drogi dla tego, którego ten prorok sam zapowiedział. Przez wody, przez które nie mógł przejść prawodawca Izraela, przechodzi nowy Mojżesz, który przyjmując chrzest w wodach Jordanu, rozpoczyna swoją drogę ku Jerozolimie, a po drodze będzie uzdrawiał i nauczał. Swym boskim autorytetem, który potwierdzony został słowem Boga Ojca i zstąpieniem Ducha Świętego, będzie ustanawiał i interpretował prawo. A gdy podążać będą za nim jego uczniowie, stanie się przewodnikiem nowego narodu wybranego Kościoła. To właśnie Jezus Chrystus, który wodą chrztu zmywa nasze grzechy, przyjmuje na siebie ludzkie słabości, aby wychodząc z chrzcielnych wód Jordanu, zanieść je aż na szczyt Golgoty, aby tam, na drzewie krzyża, całkowicie je wszystkie zgładzić. I dziś każdego z nas zaprasza do wyruszenia z Nim w drogę, która rozpoczęła się na Chrzcie Świętym. Lecz jej celem nie będzie już Golgota, lecz życie wieczne w Jego Królestwie. Ale podążanie tą drogą zależeć już będzie jedynie od naszych codziennych wyborów.